Moi drodzy, na kolejnym odcineczku dzisiaj mamy no skromny, jeśli chodzi o ilość zdrapek, odcinek, bo tylko 4, ale jeśli chodzi o jakość, no ilość skromny, o jakość fajny nawet, bo 65 zł. Mamy dwie takie grubsze zdrapki kosmiczne 7 za 30 zł. Ostatnia z paczki została w kolekturze, znaczy kolektura salonik prasowy. Stwierdziłem, dobrze, zaryzykujemy i weźmiemy. Akurat fajna pani była, która ma szczęście w zdrapkach. Mi fajne wybiera. Mamy mega linię za 20, za 10 zł I love Big Cash, no i za 5 zł mamy super linię. 65 zł wkładu. No zaczynamy od tych linii super. Zobaczymy, czy będą takie mega super. Myślę, że będzie dobrze widać wszystko. Idziemy. Zaczynamy klapki i balony. Mamy balony, są klapki. Klapki. Dobra, tutaj. I jeszcze tutaj jedne balony i klapki. Fajnie. Trzeba uważać na kontrolne. Moneta Biedronka. Jest Biedronka. Moneta również się pojawiła. Dobra. Gwiazda cytryna. Gwiazda, gwiazda, gwiazda i cytryna. Tęcza słoń. Mamy tęczę. Jest kolejna tęcza. I kolejna. Dobra. Sakwa, klucz. Jest kluczyk. Jest kluczyk, sakwy nie widzę. Następnie są lody i wiatrak. O, wiatrak jest u góry. Lody mamy tutaj po środku. O, kluczyk jeszcze się zapodział. Dobra. Następnie parasol i kości.
Mamy oba symbole. Fajnie. Numerek 18, nie wiem czy mówiłem. Podkowa, piłka. Czy piłka nam daje? Tak, daje. Dobrze myślałem. Piłka daje linię, super. Podkowa i piłka. Dosyć często ta 18 jest dla mnie szczęśliwa. Słońce, łódź. Jest łódź. No, księżyc by mogli dać zamiast tego słońca. Dobra. Okulary, rolki, przepraszam za przejęzyczenie. Dołożymy jeszcze coś. Chyba że jest jedna porządna linia. I co ostatnie, serce, księżyc. Jest, będzie coś. Serce, księżyc, mówiłem o... A, myślałem, że księżyc daje. Nie, jednak nie. Coś tak mówiłem o tym księżycu. Księżyc nam nie daje. Zabrakło nam arbuza. Ptaka nie dali. Motyla nie dali. Diament nie było. No w sumie tyle. Motyl, arbuz, diament i ptak. 4 symbole zabrakło. A my mamy tutaj linię. No 5 zł, ale jest fajnie. B, zgadza się. Mamy wygraną, super, to znaczy zwrot w sumie. Wygrana, można powiedzieć, powyżej zwrotu jakby była. I co? I love Big Cash, numerek 22. Szukamy cashu, szukamy takich monet i wygrywających liczb. A wygrywają nam 17, 38, 39, 24 i 18. Dobra, numerek 22. A mamy tak 52, 44, 43, 19, 48, no 40 w ogóle nie ma w tej zdrapce. 27, 28, tym razem nie wygrywa, 32, 57, no premiera była dosyć udana, nawet bardzo niż dosyć. A teraz coś średnio daje ta zdrapka, 22, 55, 16, 37, no mamy boka, 35, 13, 31 i 53. No niestety pusto. Kontrolne gdzieś tutaj będą pomiędzy. Dobra, mamy PA. Dobra, czyli pusto. 1, 1, 1 jest, jeśli chodzi wygrane do przegranych. Co, kosmiczna 7 sobie weźmiemy, zdrapka za 30 zł, numerek 24, ostatnia z paczki, zaryzykowałem. Znaczy tutaj jest przedostatnia, ale ostatnia w ogóle była w tym saloniku prasowym. Szukamy siódemki, księżyca, który mnoż wygraną razy 2 i planeta mnoż wygraną razy 5. Szukamy, no ciężko mi coś tutaj trafić w tej zdrapce. Słońce, obcy, astronom, chmury, jabłko, tęcza, albo będzie, albo nie, awokado, klucz, piłka, parasol, melon, narty, no na razie nic, rakieta, portfel, antena, korona, tornado, teleskop, zegar, kwiat, diamenty, wiśnie, kometa, palma, piłka, cytryna, chyba nic nie będzie, plejada, ananas, gwiazda i niestety winogrono. A bonus szukamy kwoty, a jest złoto. No, niestety ostatnia z paczki tutaj w kolekturze była pusta, szkoda. Liczyłem troszkę na nią, ale mamy jeszcze megalinię z numerem 10. Megalinie często mnie nie zawodzą, więc liczę na nie. I dzisiaj mamy dzwon i kłódkę. To byłem blisko, żeby odkryć kontrolne. Dzwon i kłódka. Dobra, nie widzę. Kolejny motyl i pióro. Pióro mamy. Kolejne. Lubię te linie. Polubiłem, bo na początku jakoś tak nie za bardzo. Jak wpadło wznowienie, a teraz fajnie, bo przynajmniej jest warstwa łatwa. No i coś tam daje. Kto ogląda, ten wie.
Cytryna, łódź. O, żółwia nam tylko brakuje. Cytryna i łódź. Nie widzę więcej. Słabiutko coś. Naszyjnik, klucz. Klucz jest. Kolejny jest naszyjnik. Kolejny klucz. Klucz. Naszyjnik. I kluczyk kolejny. Dobra. Auto i rower. Mamy rower. Rower, auto będzie. Jest auto. Kolejny, jeszcze jeden rower widzę. Dobra. Następnie gwiazda i arbuz. O, kości na przykład mogliby dać. Gwiazda i arbuz. Mamy gwiazdę jeszcze. Moneta i popcorn. Jest popcorn. Mamy monetę i obok popcorn. O, i tutaj mamy dwie monety. Jeszcze jedną na dole monetę. I to chyba na tyle. Następnie sakwa i biedronka. Biedronka, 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 biedronka. Tu był popcorn pominięty. Biedronka. A sakwy chyba nie ma. Dobra. Następnie mamy prezent i winogrono. Czyżby miało być pusto? Tylko 5 złotych. Prezent, dobra. Wiśnie i lody. Są wiśnie, lody chyba też widziałem. Są, no to kokosa poproszę przynajmniej. Bo kości już nie będzie. Wiśnie, lody.
Dobra, tutaj jeszcze są lody. Podkowa i foto. Foto była, podkowa jest. No żółwia też nie dadzą. Popcorn jeszcze, foto, piłka by mogła też wpaść chyba jeszcze. Tak realnie. Dobra, chyba wszystko. Dobra. Już się zbliżamy do końca. Liść i zegar. No były te symbole. Kojarzę. Dokładnie jest zegar, jest liść. Zegar, zegar. Robią wszystko, tylko żeby nie dać. Dobra. Serce i diament. Też chyba widziałem te symbole. Są. No, robią wszystko, żeby nic nie było. Kości już odpadają. Już dawno piłka też odpada. No jeszcze ten kokos może. Da jedną linię i żółw odpada. Dobra. Albo flaming jest. Mamy chyba linię. Flaming słońce. Mamy linię. Chyba. Flaming jest. Flaming. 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 Widziałem linię, coś mi się wydaje. Jest. Tylko sobie jeszcze sprawdzimy, zweryfikujemy. Auto, auto, auto. Lubią mnie te linie. Auto jest, flaming był, gwiazda jest, foto było, lody były. Super, mamy linię. Rzutem na taśmę. Super. Lubię takie zdrapki, które rzutem na taśmę dają linię. Numerek 10. A będzie ten dolarek? Nie, dali perłę za 60, a mamy 20 zł. No, dobre i to. Na kolejny odcinek będzie. No, tylko wiecie, minus dosyć spory. Może niepotrzebnie brałem tą zdrapkę za 30 zł. Mogłem sobie wziąć dwie mega linie i jeszcze jakąś za 10, a tak to. No ale co się stało, to się już nie odstanie. Mamy tutaj dwie wygrane w sumie linie, uratowały odcinek, 25 zł. No i dwie przegrały, w tym ta najdroższa. No szkoda. Szkoda. Coś mnie tak korczyło, żeby ją wziąć. No źle zrobiłem, <laughs> powiedzmy sobie szczerze. Ale na pomnożenie jest. Na kolejne odcinki mamy. Linie mnie, mega linie mnie nie zawodzą. Dobra, zapraszam Was na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.